Halo, halo, hej, cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Lemon, a to jest 9. odcinek z serii Wiedźmin 3 Pełna kolekcja kart. Tak, seria zostaje reaktywowana. Patrzyłem po prostu na to, że chcecie więcej tego, chcecie zobaczyć dokończenie tej serii. Naprawdę nie sądziłem, że ona się aż tak dobrze przyjmie. Wiem, że to już jest praktycznie rok czasu, kiedy nie nagrywałem tej serii, ale nie sądziłem po prostu, że ona się tak przyjmie. Pierwszy odcinek ma 15 tysięcy wyświetleń, po prostu jakiś rekord na moim kanale na obecną chwilę. Więc naprawdę dziękuję i dziękuję też za wszystkie pozytywne opinie, za wszystkie, że tak powiem, pytania w komentarzach, za podziękowania, że przydała się wam ta seria. Mnie jest dzięki temu bardzo miło. I, że tak powiem, dla was zrobię tą reaktywację tutaj tejże serii. Odpokutowałem swoje, że tak powiem, mam tutaj wszystko, co robiłem poza jakby odcinkami, bo <laughs> nie miałem zamiaru kontynuować tej serii.
Przyjaciół mamy serce, a dla wrogów to
Ale po prostu z racji tego, że chcieliście, to stwierdziłem, że zrobię to dla was. Pozwiedzałem całe mapy. Ogólnie chodzi o Velen, Novigrad i Skellige, bo tylko te nas interesują, bo to chodzi tylko o podstawkę gry. Nie obchodzą nas serca z kamienia, nie obchodzi nas krew i wino, więc...
Nie szanujesz naszych obyczajów. Ty i
Zamknij łeb, typie. Kurde, muszę odejść stąd. I po prostu tylko to nas interesuje, tak naprawdę. Jak sami widzicie, moje postępy, że tak powiem, jeżeli chodzi o tutaj, nie alchemia. Jeżeli chodzi o samych zawodników, bo zostali nam sami zawodnicy. Jak widzicie, zostało mi 12 zawodników, ale na tej kartce, którą sobie tutaj przygotowałem, sprawdziłem, co pokazywałem na odcinkach, czego jeszcze nie pokazywałem. Co, że tak powiem, albo sam zrobiłem, albo jeszcze sam nie odkryłem. Więc mam też bonus dla was w postaci questów, na które natrafiłem totalnie przypadkiem, właśnie szukając graczy przede wszystkim, więc to, że tak powiem, będzie jako taka nagroda też dla was, że chcieliście, że czekaliście na tą serię. Także bez zbędnego przedłużania zrobimy sobie szybką medytację. Pokażę wam mianowicie, gdzie się w tej chwili znajdujemy. Znajdujemy się na Skellige, dokładnie jest to wieś Larvik. Proszę bardzo, tu wam od razu pokażę. To jest właśnie ta wioska tutaj. Jest to wyspa na tutaj prawo od tej jakby naszej głównej wyspy, na której się pojawiamy. I tutaj, słuchajcie, jest aż 4 zawodników. Naprawdę, to jest skupisko zawodników, jeżeli chodzi o Gwinta. Podejdźmy, proszę bardzo. Pierwszy zawodnik tutaj, pan kupiec.
Witaj, chcesz coś kupić?
Pan kupiec, proszę bardzo. On nie ma nic w swoich towarach, od razu mówię.
Pokaż mi swoje towary.
Pokażę wam to tutaj, żeby nie było. On ma tutaj jakieś siekiery, jakieś tam bronie. Nie interesuje nas to, oczywiście interesuje nas sama gra w Gwinta. Oczywiście zakładzik 10 orenów.
Chcę grać w karty.
Lecimy, słuchajcie. Lecimy natychmiast. Standardowo chyba zacznę cesarstwem Nilfgaardu. Po prostu jakoś jestem przyzwyczajony do tej talii, więc sobie na nią postawię. Dawno też kurczę nie grałem, ale mam nadzieję, że wiem, jak się tutaj gra. Dobra, zróbmy tak. O, pięknie. Mamy szpiega, więc to już jest na sam początek bardzo dobra informacja dla nas. Rzućmy go sobie. Gram oczywiście na padzie, bo lubię w sumie. Przyzwyczaiłem się bardzo mocno do pada, jeżeli chodzi o granie, czy to w gry na PC-cie, czy to w gry oczywiście na konsoli. Także tak to u mnie wygląda. Okej, no zróbmy tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej. No to my standardowo robimy sobie tutaj już gotowość. Za chwilę wrzucimy Jaskra i zobaczymy, co się dalej wydarzy. Oczywiście on tu już wes podrzucił, standardowo. No to boom. Co zrobi nasz przeciwnik? To jest dobre pytanie teraz. Okej. Dorzucił po prostu karty, nic szczególnego. No to my też dorzućmy kartę w takim razie, czemu by nie? Oczywiście nie bierzcie mnie jako prosa do tej gry w Gwinta. Jestem totalnym, że tak powiem, no nauczyłem się po paru partiach i tyle. I to jest, że tak powiem, ja tak gram. Wiem, że mogę na przykład czasami robić rzeczy niezrozumiałe dla was, ale to jest moja gra, że tak powiem, ja sobie tutaj układam karty i byle nie przegrać po powrocie, bo to już byłby naprawdę żenada troszeczkę byłaby. Lekkie żenua przegrać po powrocie z serią. Okej, czyli pasik. No dobrze, no dobrze. Ja też pasuję w takim razie. Ogólnie naprawdę nie spodziewałem się, że ta seria będzie miała aż taki pozytywny odzew, że tyle ludzi będzie poszukiwać tej serii tak naprawdę, bo ja to nagrałem z głupa, no, że tak powiem, z całym szacunkiem, ale to było zagranie z głupa, no. Tutaj moje i nie miałem, że tak powiem, żadnego planu w tym. Okej, dobra. Już widzę, że tutaj trzeba... Czy ja mogę mu coś fajnego, że tak powiem, z jego talii podebrać, czy nie za bardzo w tej chwili? Dobra, spróbujmy tak zagrać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Spróbujmy zagrać tak i jeszcze... O, dobra. Boże, ale bot jest głupi, autentycznie, naprawdę. No zobaczcie sami, co to jest. No przecież XD. Błagam was.
Mhm. Okej, dobra. Powiedzmy, że rozumiem ten ruch. I dorzućmy sobie jeszcze tutaj kolegę. A niech będzie kto? A niech będzie ten pan w sumie. Szybkie 2-0. Fajnie, podoba mi się ten plan. No i zobaczmy, co my tutaj dostaliśmy. Oczywiście nowigradzkie korony, nasz zakładzik. Filipa Eilhart. O proszę. O proszę, a to akurat mnie dość zaciekawiło. Filipa Eilhart. To jest karta Królestw Północy. No proszę, proszę panią. Mamy kartę specjalną. To za kogo by teraz tutaj kolegę wrzucić? Znaczy koleżankę, przepraszam. Koleżankę. Koleżankę wrzucimy zamiast tutaj wieży. Takie myślę jest dobre zagranie. To zmienia faktu, że dalej chyba właśnie Cesarstwo Nilfgaardu jest najmocniejsze. I to jest bardzo fajne to, że jest to skupisko. Zobaczcie, teraz wchodzimy sobie do tej karczmy tutaj i mamy ziomka. Oczywiście ja tutaj z nim chyba grałem, o ile się nie mylę. Tutaj oczywiście kolejny zawodnik. Jeżeli ta opcja jest wykorzystana, to znaczy, że ja z nim już grałem.
Pokaż, co tam masz w sprzedaży.
Jako towary on tutaj nic nie ma, więc to jest kolejny zawodnik, z którym możecie sobie zagrać. Ja tylko sprawdzę jedną rzecz, mianowicie chodzi mi o moją książeczkę. Moja książeczka tutaj, jeżeli chodzi o Gwinta. Proszę bardzo, i mamy 11, zmniejszyło nam się z 12 już. Dobrze, więc jeszcze mamy tutaj dwóch zawodników, mianowicie tutaj jest pan kupiec, z którym graliśmy, ale jeszcze jest tutaj właśnie pan płatnerz.
Złe czasy nastały. W takich dniach solidna broń to mus.
Ja tutaj muszę sobie sprawdzać czas nagrania, żeby też nie było przypału potem. Z nim możemy tylko zagrać w karty, nie mamy żadnego tutaj z nim...
A może nie pogardzisz partyjką gwinta?
Nie mamy, że tak powiem, tutaj kupowania czegokolwiek, tylko po prostu gramy sobie z nim w karty. Nie powiem, ale chyba w tym odcinku zrobimy tylko wieś Larvik, także tak mi się wydaje, bo to jednak trzech gości na jedną lokację to jest dość dużo. I no... Okej, o, dobry deal poszedł. Dobra. Bo jednak nie chcę, żeby te odcinki były zbyt długie, bo to po prostu nie chcę się tego oglądać. Ja wiem sam po sobie. Nie lubię oglądać długich materiałów, chyba że ktoś robi to naprawdę dobrze i. Dobra, zagrajmy na razie łuczniczką.
Dobra, ja już widzę, że on tu przygotowuje coś pod ten, więc ja bym wziął i najpierw uniemożliwił mu to zagranie poprzez właśnie nie wrzucanie mieczników w to miejsce. O, takie buty. Takiś pan jest, co? No widzisz, byczku. Troszeczkę, że tak powiem, nie przewidziałeś pewnej możliwości. I co teraz? Jak on spasuje, to nawet mogę sobie wziąć i... O! Proszę bardzo, jak miło. I zobaczcie teraz. I cyk, poproszę pana szpiega. Ha. Zobaczcie, nawet jak teraz wrzucę tego szpiega, to i tak wygram tą partię, więc to jest piękne. Pyk. Co ja dostanę teraz? Okej, healera i mogę nawet jeszcze wziąć tutaj sobie kartę zachować, zobaczcie. Tego nie, tą mogę zachować. Pewnie. Korzystam z każdej możliwej okazji, jeżeli tylko można. Do sejwowania kart. Do tego mamy też healera, którym możemy sobie przywrócić ziomka do, że tak powiem, do służby. Tutaj na naszym polu walki. Okej. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Tak jak mówię, ja cały czas czekam, aż on da właśnie na te pola mieczników, żeby tutaj się wystrzelał z tego. Jeszcze sobie tutaj przywrócę kolegę. No to teraz mnie załatwił dość mocno, nie powiem, że nie. Ale my jeszcze powalczymy w tej rundzie. Nie spodziewałem się takiego zagrania w ogóle. Okej, kolega się dalej tutaj wyłudza tutaj z kart. Okej, teraz pytanie, czy ja chcę w to dalej brnąć? Teoretycznie mógłbym tu dorzucić Ciri i ona by mi tutaj podbiła na 22 punkty. I dalej mógłbym go wypruwać z tych kart. Zróbmy tak. Bo chcę go, żeby on się wypluł z kart trochę jeszcze. Żeby mu nie zostało praktycznie nic. Dobra, pasuje.
Oczywiście to jest też pierwszy odcinek z kamerką, jakby nie patrzeć. W tej serii. Zobaczmy, co on ma. Oj, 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 no to kłopoty Najmana się zaczynają. Kłopoty Najmana. Najgorzej, jak mu coś dobrało teraz i będzie dym. O Jezu, dobra, ale jaja. Nie fajnie. Nie podoba mi się to ani trochę. Zwycięstwo jest na włosku. Jak on tu będzie miał... Pytanie, co on ma. Ja pierniczę, ale miałem pełno. Pełno w gaciach miałem, słuchajcie. Jaki fart. No nie powiem, to była mocarna rozgrywka. To była mocarna rozgrywka, to trzeba powiedzieć. Ale jest tutaj jeszcze ktoś. I gdzie ja go pominąłem? Czekajcie, dajcie mi sekundę, bo tu mamy karczmarza, kupca i tego, ale tu jest jeszcze gdzieś jeden zawodnik. Dajcie mi sekundę, ja go zlokalizuję tylko. Nie wiem, czy właśnie w tę stronę. Tak, w tę stronę, dokładnie. Tutaj jest Kowal jeszcze. Także tu jeszcze zagramy z Kowalem i to będzie na razie koniec tego odcinka.
Mam tu wszystko, od obręczy na beczki po miecze. I zgaduję, że tobie trzeba miecza.
Dokładnie, mamy tutaj zagrajmy w karty.
Zagrajmy w karty, może być gwint.
Co nie zmienia faktu, że no tamten gość prawie mnie załatał. Jakby mu dobrało lepsze karty, to nawet nie chcę myśleć, co by się działo. Mróz. Potwory od razu mróz. Od razu mróz. Tutaj nie ma co się, że tak powiem, patyczkować w tym temacie. Tych dwóch zostawiamy sobie oczywiście. Róg dowódcy, healer. Może tego wymienimy? O, szpieg, dobra. Pierwsze, tak jak mówię, na potwory, słuchajcie, od razu mróz, bo to są wszystko praktycznie goście ładują w mieczników, to są miecznicy po prostu. Dobra, użyjmy sobie tego od razu tutaj. Mamy manekin katapultę, okej. O właśnie, widzicie? I zacznie się, i się namnażają skubańce. Co nie zmienia faktu, że użył 6 aż tych. No. Ale to w sumie dobry moment byłby na zastosowanie tej sztuczki, bo jednak no on ma 30 w tej chwili. Zróbmy tak. Wysypię mu się do 11.
Okej, róg dowódcy. Załadujmy tu Ciri jeszcze, żeby on może albo spasuje, albo zobaczymy, co zrobi. Tak myślałem, że spasuje. No nic, no nic. Dobra. Weźmiemy i dorzucimy Triss do tego, no bo nie mam co innego zrobić tak naprawdę, bo chcę tych dwóch ziomków zachować, których mam tutaj. Bo oni mi dadzą plus ten, jeszcze jakbym ich podbustował rogiem, no to wiadomo, że wychodzi to na lepiej dla mnie. Mój ruch to od razu będzie taki, że mu podpierdzielę szpiega, którego mu dałem, żeby zwiększyć sobie jeszcze ilość kart. Tak samo zresztą, jeżeli gracie potworami, miejcie przy sobie słońce, bo jak was zacznie... Znaczy czyste niebo, no tak się ta karta nazywa, ja zawsze mówię na to słońce. Wiem, że to trochę takie przedszkolowate, ale po prostu jakoś... No tak. Mhm. Czy standardowa zagrywka z rogiem, okej. Czy ja mogę sobie coś przywrócić? Nie mogę sobie coś przywrócić, więc przydałoby się zawalczyć w tej partii, żebym miał co przywracać. Dobra, zróbmy tak. Zawalczmy w tej partii. Albo fejkujmy tą partię, słuchajcie, czyli wiecie, podmieniamy ziomeczka i tyle. Wrzucamy Geralta z Rivii, że próbujemy niby walczyć. Wiecie, bierzemy katapultę z powrotem i mamy cyk. A on się dalej wypluwa z kart. Znaczy komputer, no. Zobaczcie sami. Wygląda to pięknie, wygląda to świetnie dla mnie. Zrobimy to. Jeszcze ewentualnie teraz mógłby ryzykować spasowania, ale on nie wie, jakie mam karty, no właśnie, widzicie? I zostanie mu dwie karty, bo jedna zostanie po tej partii, jak spasuje, a, że tak powiem, zostanie mu jedna karta po prostu w talii. Spoko, mi to pasuje, powiem wam szczerze. Mi to pasuje. Słuchajcie, w ogóle kiedy to nagrywam, jest trochę późna pora, znaczy późna pora, no. 21 tak naprawdę i, że tak powiem, jutro mam do szkoły na rozpoczęcie roku, więc też troszeczkę na szybkiego, ale i tak ten odcinek się ukaże dopiero pewnie gdzieś w czwartek albo w piątek, tak zakładam. Więc proszę bardzo. Nie powiem, bo się troszeczkę healerzy zmarnują, bo zobaczcie, że ja nie mogę sobie żadnej z tych kart przywrócić i troszeczkę się zmarnowali ci moi healerzy, no ale już trudno, trudno się mówi. Ale to jest piękne, zobaczcie na to. Boom! I cyk, chłopaki mają.
Pięknie. Nie wiem czemu, ale mi się podoba ten gwint tutaj, w tej grze. Nie podoba mi się gwint już, że tak powiem, jako osobna gra. Nie wiem, za dużo tam według mnie jest majtokowania i tego wszystkiego. Tutaj po prostu te zasady są, mam wrażenie, prostsze. I przez co fajnie się w to pyka po prostu. Villain Tre, te, co to jest za karta? Boż. Co to za karta? Panie kochany. A, to jest ten smok, okej. Kumam. To wywalmy w takim razie Vesemira i weźmiemy tutaj tego właśnie ziomka. Chyba że mieliśmy kogoś tutaj bardziej useless. No nie, nie mieliśmy bardziej useless. Dobra. To zapraszamy tutaj. Okej, słuchajcie, no czyli mielibyśmy całą wieś Larvik z głowy. Zobaczmy sobie jeszcze tylko na książki i zobaczmy sobie tutaj cudowny przewodnik. Pięknie, mamy, słuchajcie, 10 graczy, zbiliśmy do 2. Także co, w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, że cieszycie się z powrotu serii. Ja też powiem szczerze, miałem na początku tak, że ciężko było mi się do tego zebrać. Wiecie, znowu szukać tych kart i tak dalej, ale jak się już za to zabrałem, no to jak widzicie, na grubo. Dzięki serdeczne, ja lecę nagrywać dalej na zapas materiały. Na razie, papa. Piąteczka, widzimy się. Znaczy dla mnie to będzie 5 sekund, a dla was to będzie prawdopodobnie dzień. Na razie, piona i elo. Cześć.